Ręka mi się chwieje, kurde. Wybaczcie, ale kilkukrotnie widziałem jelenie, ale nigdy nie miałem sprzętu przy sobie tak, żeby je nagrać, więc dla mnie to też jest dość ciekawe zdarzenie, że wreszcie mogę to zarejestrować i wam pokazać. Chciałem wam zaprezentować stado jeleni, które pasie się niedaleko mojego domu. Bliżej niestety nie mogę podejść, bo bym ich spłoszył, a mój sprzęt większego zbliżenia nie zrobi. Ale jak widzicie, trzy chyba łanie, tak to się mówi wśród jeleni, pasą się na łące. Jedna jest za słupem, dwie tutaj troszeczkę bliżej. To jest jakieś w prostej linii z 200-250 metrów od mojego domu, coś takiego. Taka ciekawostka przyrodnicza z Podkarpacia. Nie tylko sarenki, ale jelenie też tutaj krążą. Gdyby to sarenki były, to by miały takie trójkątne białe dupki, <laughs> brzydko mówiąc. Zady takie mają białe. Natomiast łanie u jeleni takowych nie posiadają, a poza tym są dużo większe. Oczywiście kamera tego nie oddaje i tego nie będziecie widzieć tak dobrze, natomiast gołym okiem to widać, że są większe niż sarny.